Pewnie wielu z Państwa, szczególnie tych, którzy słuchają tego komentarza, martwi się tym, co stało się piętnastego października. No, nie powiem, żebym ja był szczęśliwy. I nie dlatego, że teraz nowa władza, czy ci, którzy idą po władzę, zapowiadają zemstę na dziennikarzach, na naszych mediach. Do tego jestem przyzwyczajony. Nawet te kilkadziesiąt procesów, które wytoczyli, to nie jest dla mnie jakieś coś nadzwyczajnego. Wydawałem gazety w podziemiu. Wbrew pozorom też nie byliśmy pupilkiem obecnej władzy. Myśmy po prostu robili to, co, w to, co zawsze wierzyliśmy. Ale jest powód do zmartwienia. Tym powodem jest Polska, nasza niepodległość. I to rzeczywiście stawia nam wielkie obowiązki. Nie można się załamywać, nie można opuszczać rąk. Nie wolno się poddawać i powiedzieć, no teraz to już nic nie da rady, wszystko runęło. Nic nie runęło. Proszę Państwa, nasze pokolenia, naszych rodziców, dziadków żyły w warunkach nieporównywalnie gorszych. Musieli przenieść Polskę w warunkach rozbiorów, okupacji, zniewolenia sowieckiego i tę Polskę przenieśli. Kościół był niszczony, Kościół przeżywał swoje upadki, a jednak zawsze był kręgosłupem tego narodu. Każdy z nas ma swoje grzechy, swoje błędy. Ale łączy nas jedno. Łączy nas chęć bycia we wspólnocie polskiej, chęć walki o polską niepodległość. I póki nas to łączy, to nikt tego nie jest w stanie pokonać. Bo miłość do Polski to jest coś zdecydowanie silniejszego, zdecydowanie mocniejszego niż jakiekolwiek zewnętrzne siły, niż jakiekolwiek zdrady. To prawda, że przeciwnik jest potężny, ale proszę mi wierzyć, jego łączy tylko i wyłącznie interes. Jego łączą pieniądze, które bierze za zdrady, jego łączą kariery. Nas łączy coś więcej i tego nie mają. I tym zobaczą Państwo, że już nie tak długo wiele rzeczy zmienimy. Bardzo wiele. Trzeba mieć wiarę.